Poranna kaweczka. I dzisiaj kończymy N C pięćset.
No to kochani, dojechaliśmy do samego północnego krańca Wielkiej Brytanii, Brytanii, John O'Groats. To taki Nordkap Wysp Brytyjskich. I co, wlepka wjechała?
Koło Agnieszki i Tomka, ale słuchajcie, spieszcie się, bo jest tutaj ich strasznie dużo, także jedni drugich zaklejają, więc myślę, że ci, którzy tylko w tym roku będą, mają szansę odnaleźć.
Doberek, dzień doberek. Poczta do Polski. Ha, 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 ha.
To nas tu przywiało ostatniego dnia. Chyba ta opowieść o tym potworze z Loch Ness. Będziemy go wypatrywać dzisiejszej nocy. Jezioro Loch Ness w nocy potworów nie było, więc udało nam się w kolejnym miejscu wlepić wlepę.
Sam koniec jeziora Fort Augustus.
No proszę Państwa, się trafiło spotkanie, proszę bardzo, cała eskapada tutaj. Małe, duże, jasne, ciemne. O, a ten to sobie nawet trwałą szczelił. No i taki w ogóle, no, modny, z kolczykiem w nosie. Nieźle. I kolejne fajne miejsce, polecone przez tubylca. No i tam też jakiś świr biega po ulicy, ale naprawdę bardzo fajna traska. Warto słuchać tych, którzy są na miejscu i polecają takie właśnie oto miejsce.
Powiedziała na, powiedziała na mnie świr?
Halo, panie! No.